Wyobraź sobie spokojny poranek. Radio cicho gra, herbata paruje w szklance z koszyczkiem, a na stole leży świeża kromka chleba i kubek czegoś białego. Tak było u nas od zawsze. Mleko do kakao, kefir do ziemniaków, maślanka w upał. To są smaki dzieciństwa i młodości. Dziś po siedemdziesiątce warto tylko przyjrzeć się, które napoje rzeczywiście służą naszej głowie i pamięci, a które po cichu dokładają zamętu, skaczący cukier, gorszy sen, niestrawność. Nie będziemy nikogo straszyć, raczej po polsku, spokojnie, pokażę Ci zamiany, które od jutra dadzą w głowie więcej przejrzystości i w ciele więcej spokoju. Pierwsza pułapka to mleczka deserowe pod maską zdrowia. Na półce wyglądają niewinnie. Jogurt smakowy z truskawką, mleko smakowe waniliowe, kakaowe dla energii. Problem w tym, że w kubeczku bywa tyle cukru, co w porcji deseru. Szybki skok cukru we krwi, a potem zjazd. I nagle po śniadaniu przychodzi mgła, ciężkie powieki, brak ochoty na ruch. Głowa lubi spokój, a nie huśtawkę. Dlatego zamiana jest prosta. Zamiast jogurtu smakowego, jogurt naturalny i do tego starte jabłko z cynamonem albo garść malin z zamrażarki. Zamiast mleka waniliowego zwykłe mleko lub napój roślinny bez cukru i odrobina cynamonu albo gorzkie kakao. Smak zostaje, cukier znika, a pamięć dziękuje, bo dostaje równy dopływ energii. Druga pułapka to napoje roślinne dla zdrowia, ale ze składem jak z cukierni. Mleko owsiane, migdałowe, kokosowe potrafią być świetnym wyjściem, gdy ktoś gorzej toleruje laktozę. Tyle, że wiele z nich ma cukier dodany albo syrop, a czasem długą listę zagęstników. Po takim kubku znowu rusza karuzela. Najpierw ach, mam siłę, a po godzinie czemu ja znowu bez energii? Wybieraj wersję bez cukru, na etykiecie szukaj słowa bez dodatku cukru i krótkiego składu. Jeśli chcesz odżywić mózg, zrób prosty koktajl. Jogurt naturalny lub kefir, pół banana, garść truskawek i łyżeczka siemienia lnianego. To jest domowa moc, delikatna dla brzucha i łagodna dla głowy.
W polskim domu mamy też dwóch solidnych sojuszników, o których nie wolno zapomnieć. Pierwszy to kefir i maślanka, nasze sanatorium w kubku. Naturalny kefir bez cukru uspokaja jelita, daje białko, a do tego bywa lżejszy dla tych, którzy po mleku czują się pełni jak bęben. W upał orzeźwia, zimą idzie w parze z ziemniakami i koperkiem. Jeśli kiszonki ci służą, kefir to ich bliski kuzyn dla brzucha. Drugi to jogurt naturalny gęsty, najlepiej bez dodatków. Do niego łyżeczka miodu lipowego, odrobina orzechów włoskich i cynamon i masz deser, który nie robi z głowy karuzeli. Możesz zapytać, ale ja piję mleko od lat, czy muszę przestać? Nie trzeba rewolucji, wystarczy uważność. Jeśli po mleku czujesz ciężar, gaz, senność albo zamroczkę, spróbuj zmniejszyć porcję albo zamienić na kefir, maślankę czy jogurt. Jeśli jest dobrze, trzymaj się porcji i jakości, unikaj wersji słodzonych. Ciało po siedemdziesiątce mówi do nas wyraźniej, tylko trzeba go posłuchać. Żeby było prosto jak w dawnych zeszytach, zapisz na kartce przy lodówce. Krótki skład, bez cukru, porcja mała. To trzy klucze. Z nimi łatwiej przejść do sklepu, gdzie etykiety krzyczą obietnicami. Weź okulary, odwróć kartonik i przeczytaj. Jeśli lista jest dłuższa niż przepis na sernik, poszukaj prostszej wersji. Głowa naprawdę to lubi. A w praktyce dnia rano kubek herbaty i szklanka wody na start, do śniadania jogurt naturalny z owocem albo kromka żytniego z twarogiem, w południe mała szklanka kefiru do zupy jarzynowej, wieczorem ciepłe mleko bez cukru z odrobiną cynamonu, jeśli dobrze ci po nim się śpi, jeśli nie, napar z melisy, a mleczny kubek zostaw na wcześniejszą porę. Tak ułożony dzień nie tylko jest smaczny, ale i łagodny dla pamięci, bo pamięć to ogród. Nie lubi suszy, nie lubi też słodkich ulew. Jeżeli te zamiany brzmią podomowo i czujesz, że pasują do twojego stołu, to znak, że jesteśmy na dobrej drodze. Wystarczy teraz zajrzeć do dwóch kolejnych miejsc, gdzie białe kubki potrafią płatać figle i podmienić je tak, by wieczorem głowa była lżejsza, a sen przychodził spokojniej. Gdy drobiazgi pracują dla ciebie, dzień układa się sam. Po naszemu, z ciepłem i bez pośpiechu. Jeśli chcesz, idźmy dalej tą ścieżką.
Kiedy poranek i południe mamy już ułożone spokojniej, warto zajrzeć do dwóch momentów dnia, które często wyglądają niewinnie, a jednak potrafią zamucić w głowie i w śnie. Pierwszy to popołudniowe coś słodkiego do kawy, a drugi późnowieczorny kubek na lepszy sen. Oba dobrze znamy z polskich domów i oba można oswoić tak, by zostało ciepło, bez zamętu.
Popołudnie kusi, szczególnie kiedy za oknem szarówka, a w domu cicho. Kawa, herbatniki, do tego mały jogurt truskawkowy albo mleko z kakao dla energii. I już mamy karuzelę. Najpierw przyjemne och, a po chwili senność, ciężkie nogi i głowa, która nie łapie ostrości. To nie magia, tylko cukier i jego huśtawka. Gdy dokładamy do tego słodzony mleczny napój, robi się podwójnie stromo. Prosta zamiana niesie ulgę już następnego dnia. Zamiast jogurtu smakowego mały kubek jogurtu naturalnego i łyżeczka domowego dżemu bez cukru lub po prostu garść startych jabłek z cynamonem. Zamiast mleka z gotowym kakao, zwykłe mleko albo napój roślinny bez cukru i łyżeczka gorzkiego kakao, dosłodzona odrobiną miodu, jeśli trzeba. A jeśli czujesz, że kawa po południu robi ci figle ze snem, zamień ją na herbatę z cytryną lub ziołowy napar. A mleczny kubek zostaw na wcześniejszą porę. Głowa odwdzięczy się równym rytmem aż do wieczora. Drugi kłopot to późne picie, które miało pomagać, a przeszkadza. Wiele osób po siedemdziesiątce bierze do łóżka kubek ciepłego mleka z miodem na sen. U niektórych to działa, ale u wielu niestety wywołuje pobudzenie przez cukier albo częstsze wstawanie w nocy. Sen jak ptak, lubi ciszę i stałość. Jeśli czujesz, że noc bywa rwana, spróbuj przesunąć mleczny kubek o godzinę wcześniej i zrezygnować z miodu. Zamiast tego dobrze sprawdza się mała filiżanka ciepłego mleka z cynamonem lub szczyptą kurkumy, bez słodzenia. A jeśli po mleku czujesz ciężar, wybierz napar z melisy, lipy albo rumianku, a coś białego wypij po południu, kiedy jelita pracują żwawiej. Nocne przerwy do łazienki można też ograniczyć prostą zasadą. Ostatnia większa szklanka płynu dwie trzy godziny przed snem, a przy łóżku tylko dwa trzy łyki na suchość w ustach.
Warto też poruszyć temat napojów roślinnych, które czasem wybieramy bo lżejsze. Sam wybór bywa dobry, ale sprawa rozbija się o szczegóły. Wersje z dopiskiem barista są pyszne, lecz często gęstsze i czasem słodsze. Dobre na kawę od święta, gorsze na codzienny wieczorny kubek. W sklepie sięgnij po te z krótkim składem, bez cukru, najlepiej z dodatkiem wapnia i witaminy D, co po siedemdziesiątce ma znaczenie i dla kości, i dla samopoczucia. Owsiane, migdałowe, sojowe, każde może służyć, jeśli nie niesie ze sobą syropów i aromatów, które kręcą w głowie zamiast ją uspokajać. Dobrym patentem jest własny, domowy dopalacz dla mózgu. Do nieposłodzonego napoju dodaj łyżeczkę zmielonego siemienia lnianego albo garstkę drobno posiekanych orzechów włoskich w jogurcie naturalnym. To proste tłuszcze i błonnik, które łagodzą brzuch i karmią głowę spokojnie. Osobna sprawa to chłodnik mleczny wieczorem. W Polsce lubimy późną kolację na zimno. Jogurt, twarożek, maślanka. Dla części osób to strzał w dziesiątkę, ale dla innych to gwarancja nocnych pobudek przez jelita. Jeśli obserwujesz, że po zimnym kubku śpisz gorzej, spróbuj zamiany. Ciepła zupa krem z warzyw i kefir wcześniej, na podwieczorek, albo drobna kolacja na ciepło, a mleczne produkty w ciągu dnia. Nie chodzi o zakazy, tylko o ułożenie puzli tak, by wieczór był miękki i nie rwał snu. I jeszcze nasze polskie drobiazgi, które robią różnicę. Dodaj do porannego jogurtu łyżeczkę maku albo mielonych orzechów zamiast kolorowych posypek. Do popołudniowego kefiru możesz wrzucić łyżkę drobno posiekanych zielonych ogórków i koperku, jak na szybki chłodnik. To syci bez cukrowej fali. A jeśli tęsknisz za słodkim, miej na podorędziu daktyla lub kilka rodzynek. Ale łącz je z jogurtem naturalnym, nie z deserem mlecznym. Gdy te drobne przesunięcia wejdą w krew, poczujesz, że głowa ma równy oddech, a wieczór płynie ciszej. Zostaje jeszcze jedna ważna sprawa. Jak w prosty sposób sprawdzać, co służy właśnie tobie, by nie zgadywać i nie ulegać etykietom. O tym za chwilę i znowu po domowemu, z kalendarzem, długopisem i odrobiną ciekawości do własnego dnia. Najmądrzejsze, co możemy zrobić po siedemdziesiątce, to słuchać własnego ciała. Etykiety potrafią obiecać cuda, a reklamy mówią głośno. Tymczasem nasz brzuch, nasz sen i nasza głowa odpowiadają szeptem. I to ten szept warto zapisać, żeby go nie zagłuszyć. Nie trzeba do tego białego fartucha ani aplikacji. Wystarczy zwykły kalendarz na ścianie albo zeszyt w kratkę i kilka prostych znaków.
Zacznij od małego dziennika kubka.
Przez tydzień notuj, co pijesz z grupy mlecznych i roślinnych. Kiedy, ile i w jakiej wersji. Rano przy śniadaniu wpisz jogurt naturalny plus jabłko, kefir, mała szklanka, mleko trzy i dwa procent bez cukru plus cynamon. Po południu napój owsiany bez cukru plus kakao. Wieczorem melisa albo mleko ciepłe sto pięćdziesiąt mililitrów. Obok zrób trzy małe miejsca na sygnały ciała. Brzuch, lekko ciężko, głowa, jasno mgliście, sen, spokojny, rwany. Wystarczą skróty B, G, S i strzałka w górę lub w dół. Po kilku dniach zobaczysz wzór jak na dłoni. Może po jogurcie naturalnym jest dobrze, a po smakowym mgła. Może ciepłe mleko działa tylko, gdy wypijesz je najpóźniej o dziewiętnastej. Może napój roślinny barista do kawy jest pyszny w niedzielę, ale w tygodniu lepiej wybierać wersję bez cukru. To twoja mapa, nie ogólna teoria. Druga rzecz to zasada krótkiego składu. Weź okulary i czytaj etykiety tak, jak kiedyś czytało się listy od bliskich. Uważnie. Im krócej, tym lepiej. Jogurt naturalny, mleko, bakterie jogurtowe. Kefir, mleko, kultury bakterii. Napój roślinny, woda, zboże lub orzech, wapń, witamina D. Bez syropów, bez wanilina, aromat na czele składu. Jeśli w nazwie jest waniliowy, truskawkowy deser, to prawie zawsze niesie za sobą cukier i długą listę dodatków. Oczywiście od święta można, ale codzienność lubi prostotę. Głowa też. Po trzecie, złap rytm, który koi mózg. Płyny i mleczne produkty najlepiej działają, gdy wpasujesz je w dzień jak nuty w znaną melodię. Rano woda, potem śniadanie z białkiem, jogurt albo kefir lub twaróg, w południe mała szklanka kefiru do zupy, po południu napój bez cukru, jeśli masz ochotę na coś mlecznego, a wieczorem łagodna herbata zamiast słodzonego kubka. Dzięki temu cukier we krwi płynie spokojnie, jelita mają swój rytm, a sen przychodzi, kiedy zapalasz lampkę nocną. Jeżeli kochasz ciepłe mleko przed snem, zrób próbę przez trzy wieczory. Wersja bez miodu, pół kubka, najpóźniej dwie godziny przed snem. Obserwuj, co odpowie twoje ciało i zapisz w dzienniku kubka. Czwarta sprawa to łączenie smaków, które uspokajają. Nasza polska kuchnia świetnie to potrafi. Jogurt naturalny z tartym jabłkiem i cynamonem zamiast słodkiego deseru. Kefir z grupelkiem i ogórkiem na szybki podwieczorek. Mleko ciepłe z odrobiną kurkumy i szczyptą pieprzu dla aromatu, jeśli dobrze je znosisz.
A gdy masz ochotę na coś bardziej na ząb, twarożek ze szczypiorkiem na kromce żytniego. To nadal białko, ale bez cukrowej fali. Takie zestawienia są łagodne dla głowy, bo nie robią nagłych zakrętów. Na koniec pamiętaj, że każdy z nas jest trochę inny. Ktoś po mleku śpi jak dziecko, ktoś po kefirze czuje brzuch jak balonik. Dlatego najważniejszy jest twój mały notatnik i twoje drobne próby. Jeśli przyjmujesz leki lub masz cukrzycę, nadciśnienie, problemy żołądkowe, dopytaj lekarza rodzinnego lub dietetyka, jak najlepiej wpleść mleczne i roślinne napoje w twój plan dnia. To nie jest żadna fanaberia, tylko mądrość, która daje spokój. Jeśli ten spokojny porządek wokół białego kubka coś w tobie rozjaśniło, daj znać w komentarzu, co u ciebie działa najlepiej. Kefir do obiadu, jogurt z jabłkiem, a może ciepłe mleko wcześnie wieczorem? Zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj, bo tworzymy tu miejsce, gdzie polska codzienność wspiera pamięć i serce bez pośpiechu i bez straszenia. Małe zmiany, wielki oddech. Niech każdy poranek przy kuchennym stole będzie twój, jasny, spokojny i sycący.